Witam na prezentacji programu NAVIREO, wersja dedykowana do obsługi piekarni. Program NAVIREO jest autorstwa firmy Insert z Wrocławia, natomiast firma B T H zajmuje się wdrażaniem tego programu w piekarniach. Uruchamiamy program, wpisujemy hasło. Hasło każdy użytkownik ustala sobie samemu i może w każdej chwili je dowolną ilość razy zmienić. Ekran, który Państwo teraz widzą, jest dosyć charakterystyczny. Na tym ekranie mamy wystawione, mamy pokazane dokumenty, które zostały wystawione wczoraj. Zazwyczaj w piekarni tak właśnie się pracuje, że dokumenty wystawiane są poprzedniego dnia, a następnego dnia rano kierowcy odbierają te dokumenty, pobierają towar i udają się do sklepów. My natomiast dzisiaj wystawimy wobec tego dokumenty na jutro. Okno nazywa się W Z dzisiaj, czyli dokumenty wystawione na dzisiaj do wpisywania wpłat od kierowców i do powielania na jutro. Jeżeli chodzi o wpłaty do kierowców i obsługę zwrotów, przedstawiamy to w odrębnych prezentacjach, do których oczywiście również serdecznie Państwa zapraszam. Spójrzmy, czy na jutro coś zrobiliśmy. W Z wystawione na jutro, dokumenty wystawione do realizacji jutro są podstawą planu produkcji na jutro. Jak widać, jeszcze nic nie wystawiliśmy na jutro. Wracamy wobec tego do dzisiaj. Jesteśmy na dzisiaj. Jak Państwo widzą, data jest dziewiątego lipca. Proszę zapamiętać to przez chwilkę, ponieważ za chwilę będzie to istotne, zwrócę Państwu na to uwagę. Załóżmy, że będziemy chcieli wystawić fakturę dla firmy z Banina. Na początek odstawię myszkę i zrobię to bez korzystania z myszy. To zazwyczaj dla Państwa jest istotne. Ja zresztą też często uważam, że szybciej pewne rzeczy można wykonać bez myszy. A zatem wskakuję na Banino, wpisałem czternaście. Program automatycznie wybrał Banino, markę spożywczo-przemysłowy, Alicja, tak się ta firma akurat nazywa. Otwieramy dokument. Proszę zwrócić uwagę, ja o tym wspominałem, że mamy tutaj datę już dziesiątego lipca, a nie dziewiątego jak dzisiaj, czyli dokument automatycznie przestawił się na jutro. Jeżeli nie wprowadzamy żadnych zmian, zapisujemy ten dokument. Cały czas z klawiatury, nic nie korzystam z myszki. No i już. Zobaczmy, czy rzeczywiście zrobił się na jutro. Zrobił się. Wracamy dzisiaj. Zauważamy, że mamy tutaj już flagę zmienioną, mianowicie powielono, a tutaj nie powielono. No, załóżmy, że chcemy jeszcze wystawić dla karczemki. Znowu skakuję. Otwieram. Rzeczywiście data również tu się zmieniła, ale teraz już zmienię ilość, bo okazało się, że bardzo im smakowało i oni chcą czterdzieści sztuk tego towaru. A oprócz tego jeszcze specjalnie dla Państwa, pozwolą Państwo, że poczęstuję nieco wirtualnie. Ja się nazywam Krzysztof Jagodziński i dlatego Zachęcam Państwa do spróbowania tej jagodzianki, no niestety tylko wirtualnie. sto sztuk. Ostatecznie. O, to dwa razy nawet widzę Państwo mają. No ale to chyba nie grzech. Dobrze. Zapisuję dokument, czyli w tym teraz pokazałem, w jaki sposób możemy poprawiać. Jeszcze raz to pokażę. O. Tutaj powiedzmy zrobimy dwadzieścia sztuk. No, a tutaj jeszcze coś dopiszemy. No może dopiszę na przykład grahamkę. Jak Państwo widzą, ja nie muszę wpisywać ani kodu. Oczywiście mogę wpisać kod, powiedzmy trzydzieści cztery, proszę zapamiętać. Ja zaraz pokażę. Tutaj dziesięć sztuk. Mogę wpisać kod trzydzieści trzy. Proszę bardzo, mam bułkę grahamkę. Ale jeżeli nie pamiętam kodu, tylko wiem, że to jest y, na przykład z posypką, posypka, o, to mogę wybrać wszystko, co jest posypką. I tutaj bierzemy sobie znowu trzynaście sztuk. Trzynastka jest szczęśliwa dla mnie. Czyli yy, po pierwsze, możemy poprawiać te dokumenty, w sensie, że wpisujemy zupełnie nowy towar. Znajdowanie towaru to dosłownie jak obsługa w Google'ach, Państwo wpisują, co Państwo wiedzą i program sam znajdzie. Nie musimy wpisać dokładnie wiernej nazwy. Możemy zmieniać ilości, no i oczywiście możemy również, no niestety, usuwać, jeżeli klient doszedł do wniosku, że nie chce tego. Jeżeli to wszystko zrobiliśmy, mam nadzieję, że przekonałem, że idzie to dosyć szybko, zapisuję i koniec. Pojawiła się biała flaga. Załóżmy, że się pomyliłem i próbuję to jeszcze raz powielić. No, nie ma możliwości powielenia dokumentu. To znaczy też nie do końca, bo jeżeli Państwo chcą, to oczywiście Państwo mogą zmienić flagę na czerwoną i gdybym teraz ją zmienił, to oczywiście mógłbym powielić, co zaraz zademonstruję. Prawda? Ale nie będziemy tego robili. Posprzątamy. Flaga była biała, to była biała. O, wracamy. Teraz mamy porządek. Oczywiście, czy Państwo mogą zmienić flagę, czy też nie mogą Państwo zmienić flagi, to jest uzależnione od właściciela i szefa firmy, w zależności od tego, jakie Państwu zostaną przydzielone uprawnienia. Uprawnienia można przydzielać bardzo szczegółowo, w zależności od tego, co dana osoba wykonuje. Generalnie chciałbym zwrócić uwagę i bardzo mocno podkreślić, że to, co Państwu teraz przedstawiam, to nie jest jedyny sposób pracy z programem. My po prostu musieliśmy przedstawić jakiś sposób pracy z programem, ale z doświadczenia widzimy, że w różnych piekarniach pracuje się w różny sposób i nasz program jest bardzo elastyczny, można sobie tak w nim pracować, jak Państwu będzie najwygodniej. Czyli to, co ja pokazuję, jest to jeden z wariantów, natomiast Państwo nie mają obowiązku i nie ma konieczności pracowania dokładnie w ten sposób. Żeby zakończyć omawianie tego okna, to proszę zwrócić uwagę, że tutaj nam się pojawią faktury sprzedaży, to jest w osobnej prezentacji. Tutaj zaliczki od kierowców, którzy nam przyniosą, tutaj braki, jeśli nam zapłacą za mało, tutaj uwagi, na przykład tu jest napisane odebrać korektę, tutaj, że nie oddali skrzynek.
I tego typu informacje mogą być korzystne, mogą być przydatne, ale oczywiście nie musi być. Wróćmy jeszcze do naszego górnego okna, na co chciałbym Państwu zwrócić uwagę. Otóż w tym przykładzie powielaliśmy na podstawie dostawy z dnia dzisiejszego. Ale nie muszą Państwo w ten sposób pracować. Mogą Państwo pracować w ten sposób, że ustalą sobie Państwo na przykład matrycę na poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek dla każdej firmy i z tych matryc będą Państwo powielali na dzień następny. Mogą Państwo również zrobić osobną matrycę dla poniedziałku, wtorku, środy, czwartku, piątku. Ja na razie do celów prezentacji przygotowałem osobną matrycę na sobotę. Z tym, że zanim Państwu pokażę tę sobotnią matrycę, to chciałbym pokazać jeszcze raz dzisiejszą. O, może ja powielę pana Daleckiego. Czyli znowu kontrol O. Jak Państwo widzą, o, dzisiaj on ma tylko pieczywo chrupkie. Ale weźmiemy sobie e, taki towar, I G się nazywa chlebek. O, on jest w cenie dwa pięćdziesiąt siedem za sztukę. Z tym, że podkreślam, że dzisiaj jest poniedziałek i te dwa pięćdziesiąt siedem to jest poniedziałek. Zapisałem. No, za pomocą myszki, przepraszam, to już przyzwyczajenie. Czyli dla pana Daleckiego chlebek w poniedziałek kosztował dwa pięćdziesiąt siedem. Zobaczmy, jak on będzie chciał kupić w sobotę. Tutaj mamy pana Daleckiego, tak? I teraz sprzedajemy mu w sobotę ten sam chlebek. Przygotowaliśmy matrycę. Okazuje się, że w sobotę ten chlebek kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt złotych. Ja specjalnie wpisałem tak dużą wartość, żeby było widać, że na każdy dzień tygodnia mogą Państwo przygotować inną cenę danego towaru. Teraz już bez myszki zapisuję i zapraszam, o przepraszam, jeszcze nie zapraszam. Wrócimy na dzisiaj, sprawdzimy, co zrobiliśmy na jutro. O, na jutro zrobiliśmy kilka faktur. I jeżeli tak, proszę Państwa, tutaj jest zaznaczone, że jedno żeśmy powielili z soboty, no, ale zrobiliśmy to świadomie. Jeszcze chciałbym Państwu pokazać, w jaki sposób na podstawie tego, co zrobiliśmy, możemy wygenerować plan produkcji. Wchodzimy do planu produkcji. Interesuje nas plan produkcji na wtorek, czyli na jutro. Robimy OK, robimy wylicz, został wyliczony. No i teraz jeszcze pozostaje nam go wydrukować. No znowu z klawiatury możemy użyć skrótu, plan produkcji, podgląd. I to jest informacja, którą przekazujemy do osoby, która taką produkcję ma przygotować.
Oczywiście wygląd tego wydruku zależy od Państwa życzenia. To, co tutaj pokazuję, to jest przykład, czyli podzielony towar na grupy, w każdej grupie dokładna nazwa, ile sztuk, następna grupa, ile sztuk i tak dalej. Jeżeli Państwo odczuwają potrzebę innych jeszcze informacji na wydruku, to nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taką, taki rodzaj wydruku dla Państwa przygotować. Podobnie jak wszystkie inne, również i ten wydruk podlega daleko idącej edycji dostosowaniu do Państwa potrzeb. Zapraszam do zapoznania się z pozostałymi prezentacjami, a zwłaszcza ze zwrotami towarów, z rozliczaniem zaliczek od kierowców, z wystawianiem faktur i z różnego rodzaju sprawozdawczością. Dziękuję za uwagę.